Dzień dobry, proszę Państwa, z tej strony Wiktoria Jaroniewska i witam Was wszystkich ponownie na moim kanale we vlogu. Przyjechaliśmy wczoraj do Kołobrzegu. Wczoraj się do Was w ogóle nie odzywałam, bo obczajaliśmy teren, byliśmy na zakupach, musieliśmy ogarnąć nasz apartament, który widzieliście już w filmie pod tytułem Apartament Tour. Także tak, jesteśmy w Kołobrzegu w apartamencie. Apartament znajduje się w hotelu, w którym jest basen, jest siłownia, także ja po prostu jestem w raju, że tak powiem. Mamy drugi dzień naszego wyjazdu, jest 19 grudnia. Wyjeżdżamy stąd 22 grudnia w środę. Dzisiaj jest niedziela, także mamy tak naprawdę 3 pełne dni tutaj, dlatego postanowiłam nagrać vloga i Wam wszystko pokazać. Właśnie wyszłam na taras, ponieważ tutaj jest najlepsze światło. Jak wejdę do apartamentu, to jest brzydkie światło, dlatego też postanowiłam właśnie nagrać wstęp na tarasie. Ogólnie mega się cieszę, że tutaj jestem, mieszkamy praktycznie przy samym morzu, przy dworcu, także jest fajnie. Zaraz idziemy przejść się na plażę, tylko ja zjem jeszcze śniadanko, wszystko będę Wam pokazywała, także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Także przedstawiam Wam stylówkę numer 1. Idziemy nad morze, także musiałam ciepło się ubrać. To są skórzane, ocieplane spodnie. W ogóle nie wiem, czemu to lustro jest całe brudne, jakby w ogóle zapomnieli go umyć, ale dobra, mniejsza. Mam właśnie takie skórzane spodnie, mam pasek, ubrałam sobie golfik, nie ubierałam stanika. Mam wyłączyć lampę, bo zaczęła migać, bo ogólnie w tym apartamencie właśnie jedyne wady jego to są te brudne lustra, jakby nikt ich nie umył, i spalone żarówki. I ta żarówka tej lampy, jak ją włączam na początku, jest spoko, ale po czasie zaczyna migać, także na szybko. Futerko, które ostatnio pokazywałam Wam w holu, także tam je możecie zakupić. Ubrałam także taką dużą gumkę na włosy, znowu ta lampa miga. Właśnie całościowo tak to się prezentuje. Długie skiety oczywiście, aktualnie mam jeszcze klapki na sobie, można lecieć nad wodę. Dzień dobry, proszę Państwa, weszliśmy właśnie na miasto. Jestem w szoku, ponieważ te wszystkie namioty tutaj są otwarte i myślałam ogólnie, że nie będę wydawała pieniędzy ani nic z tych rzeczy, ale skoro to wszystko jest pootwierane, to powydajemy sobie pieniądze na pierdoły. <laughs> Stary mnie zabije. <laughs> Nie no, jest za kamerą, słyszy to wszystko. I idziemy ogólnie chyba na molo, czy nie wiem, jak to się nazywa, ogólnie do portu, w stronę portu. Ja już kilka razy w Kołobrzegu byłam i bardzo podoba mi się osobiście to miasto, także cieszę się, że tutaj znowu przyjechaliśmy. Pojechałabym znowu sobie do Świnoujścia, ale na to będzie jeszcze czas.
Jesteśmy do portu, jestem w szoku, że statki pływają normalnie. Ja tutaj chciałam przyjść pooglądać je, bo myślałam, że będą zacumowane, a okazuje się, że niektóre pływają, także mega fajnie. Jesteśmy teraz pod latarnią i w porcie i widzę, że Damian chyba poszedł pooglądać coś w sklepach, bo wszystkie sklepy są otwarte, wszyściutkie. Do takiego miejsca, bo przed chwilą byliśmy w galerii i na rynku i patrzcie, jak tutaj jest ładnie. Taki klimat bardzo fajny jest. Ciekawe, jak to jest wieczorem. Jest niedziela, więc pewnie wieczorem będzie wszystko pootwierane. Przyszliśmy teraz do strefy cardio. Miała to być siłownia. Gdzieś na zdjęciach była taka salka fitness, ale albo po prostu jej nie ma jednak, albo nie wiem jeszcze gdzie jest. I jest właśnie tutaj strefa cardio. Mamy bieżnię, także spoko, mamy orbitrek, mamy rowerek, a tutaj na dole jest ten basen, także moim zdaniem to jest mega fajne miejsce, bardzo mi się tu podoba. Teraz lecimy kręcić cardio, bo skoro mamy strefę cardio, to nic więcej nie zrobimy. Mówię Wam, co jem, także na tym wyjeździe króluje domowa kuchnia. Robię dania, które przygotowuje się bardzo szybko. Dodatkowo kupiliśmy warzywa, ogólnie za całe zakupy na 4 dni zapłaciliśmy 250 zł. Tutaj mam kolkę zero. I nie dość, że oszczędzamy pieniądze, no bo takie jedno wyjście do restauracji dla dwóch osób to koszt około od 50 do 80 albo nawet 100 zł. To możemy jeść pełnowartościowe posiłki. I też zawsze, ale to zawsze jak chodzimy do restauracji, wybieramy pizzę bądź burgera, bo boimy się wziąć cokolwiek innego. Także tak prezentuje się obiad. Jest to takie ciemne przez to, że nie mamy żadnej pasaty pomidorowej ani nic. I też mamy tutaj ciemne mięso, w sensie to jest szynka chuda, a nie pierś z kurczaka. No i do tego porcja warzyw oczywiście, mimo tego, że w środku również są warzywa. Hej, hej, hello! Jesteśmy w trakcie robienia zdjęć i dzisiaj taka nietypowa stylizacja. Już mamy dwie fotki w dwóch różnych stylizacjach. Trzecia będzie robiona, kiedy pójdziemy na basen, bo ogólnie ten wyjazd to nie jest do końca taki wyjazd wypoczynkowy, tylko właśnie wypoczynek połączony z pracą. Pracuję zarówno ja, jak i Damian. Ja też realizuję swoją pracę taką influencerską, a Damian realizuje tajny projekt, którego ja również jestem częścią. Więcej opowiem Wam niedługo na Instagramie i wpadajcie w ogóle zobaczyć fotki na Instagrama, bo są naprawdę bardzo fajne. Staram się robić różnorodne zdjęcia na Instagram z takim fajnym vibe'em. Wiadomo, nie wszędzie jest przepiękne światło, ale w ogóle mega podoba mi się ten makijaż, który sobie zrobiłam. Muszę robić ciemniejszy makijaż, przez to, że na zdjęciach źle wygląda makijaż z jasnym podkładem, więc mam zdecydowanie ciemniejszy puder i makijaż, żeby właśnie na zdjęciach to dobrze wyglądało. Przyszliśmy sobie na basen, ale dzisiaj jest sporo osób, jest w sumie niedziela. Po prostu są tutaj dzieci, rodziny. Dużo osób jest, ale fajnie nawet tu wychillować.
Dzisiaj jesteśmy już po długim spacerze, przyszliśmy nad wodę, ludzi nie ma, bunkrów nie ma, <laughs> ale też jest zajebiście. Nie, ciebie do tego śmieszę, ale ogólnie mega dzisiaj wieje, jest zdecydowanie zimniej, ale chciałam przyjść pooglądać morze i fale, bo fale są przeogromne. Chciałabym się w takich kąpać, ale prędzej bym się utopiła. Ale jest mega. Ostatni dzień naszych przygód, w końcu podeszliśmy bliżej morza. <laughs> Jedliśmy przed chwilą takie dobre pączki, jeden z krówką, drugi z czekoladą. I te pączki, wiecie, były takie świeże, miękkie, ciepłe i tym podobne.
Czekolada po 3, krówka po 5.
<laughs> Tak, sprzedawała je pani innej narodowości i mówiła właśnie, że czekolada po 3, krówka po 5. Krówka była przepyszna, także była warta tych pieniędzy. I tak spędzamy właśnie ostatni dzień. Pewnie jeszcze później pójdziemy w hotelu na basen, na siłownię może, chociaż mam coś ze stopą i mnie tak boli, że ledwo co chodzę, ale mniejsza. No, ale jest bardzo fajnie, jest pięknie przede wszystkim. Fajnie, fajnie jest zimą nad morzem. Znowu wpadliśmy do pączkarni, bo tak nam zasmakowały pączki z krówką. To będzie dzisiaj już trzeci pączek, ale naprawdę są przepyszne. I korzystamy póki ostatni dzień. Zaraz lecimy też do hotelu. Taki fun fact. Tą ręką nagrywałam przed chwilą fragment nad morzem. Pominijmy moje paznokcie i patrzcie, jak ono wygląda. Jest mi tak zimno w palce. Patrz to. A dosłownie 40 sekund nagrywałam po prostu z ręką wyciągniętą przed twarz, a później schowałam ją w rękawicę i dalej mi nie ociepliły się. Przyszliśmy dzisiaj dosyć wcześnie na basen. Aktualnie siedzę sobie w jacuzzi. Jestem pomalowana, bo z rana robiliśmy sporo zdjęć i teraz postanowiliśmy wychillować. Dzisiaj chyba na siłownię nie idziemy, tylko właśnie przyjdziemy na przykład wieczorem jeszcze raz na basen, bo po basenie idziemy zjeść obiad. No i póki co nie zmywałam makijażu, nie wiem, czy będę moczyła twarz, czy tylko tak sobie, jak teraz siedziałam w jacuzzi. Dlatego też nie zmywałam tego makijażu. No i jest fajnie. Może też pójdziemy później do sauny, bo tam są sauny. O tam. Tu jest jedna sauna, to jest druga, ale ona jest nieczynna. Ta jest czynna. No i tak prezentuje się basen. Aktualnie nikogo nie ma oprócz nas i ratownika. A tu na górze była siłownia, więc mega fajnie tu jest. Normalnie wieczorem jeszcze lampki świecą, ale teraz nie podświetlają tego jacuzzi. Ale jest fajnie tu, bo jest ciepło. Dzień dobry, przed Państwem zacięta rozgrywka piłkarska. Damian versus Wiktoria. Wiktoria idzie na bramę, także... Tak blisko!
Może tak być. Dawaj. Znaleźć taki sposób. Jak ja mam to odnowić? Jak jest to Serio, ej, Mar, teraz czas na mnie. Nie to aż tak mocno. O, dziura, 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 dziura! Wyleciało jeszcze raz. Jeszcze raz. Ta biega pieca, to tylko cielesno. No nie, za blisko. The winner is... Jaki kap! Wiciu, jestem cała rozmazana teraz. Dzień dobry. Ostatni dzień naszych wspaniałych przygód. Idziemy teraz odnieść klucz do innego hotelu, bo pierwszy raz w ogóle spotkałam się z czymś takim, że klucz odbierało się gdzieś indziej, bo to był jakby apartament wykupiony w jednym hotelu, ale klucz do niego był w innym hotelu, także zostawiliśmy walizki na recepcji i lecimy odnieść ten klucz. Ogólnie dzisiaj już zaczął pruszyć śnieg, ale na szczęście nie ma wiatru. Jest ogólnie mega ładnie i mega miło spędziliśmy ten czas, a teraz idziemy sobie ładnie deptakiem pod inny hotel. Także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, zasubujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki i pa pa!